Tu, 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 pa, pa, pa. Tru, tru, tu. Na podwierzenie. Ryn, ryn. Je. E, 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 e. Je. Jajca moje. Alkoholowe, lowe, mówi do mnie Daniel, a jestem dla niej Joker. Ona jest dziś piękna, alkohol, wódka, kurwa, seks.
Ona myśli tylko razem, ona marzy tylko razem.
Ona chce tylko brać, mówi, razem, kochać ten stan, wyjebane ma.
Byśmy byli
Nieważne
ona tylko kocha nas i w dupie wszystko ma. Wódka, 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 seks. Kobieta, wódka, narkotyki, seks. Wódka, lana, dziewczyna, wyjebane w dupę ma. Jedziemy dzisiaj sobie z wyjebane w dupę ma. Ona śpiewa twoje imię, zaśpiewaj mi twoje imię. Braciak, śpiewaj ze mną tu, w dupę, bicie, chuj.
Ona żyje mi się jak chce, ale małem wyjebane, kiedy ona chciała mi zrobić dzisiaj tylko laskę, kiedy ją pierdoliłem. Żyje mi się tak jak chce, młody pan, dziś se zarabiałem papier, mogłem wyruchać ją w dupę, mogłem iść sobie spać, ale to pierdolę, mógłbym mieć wyjebane, jadę se dziś z pakietem i mam w chuju zakazy.
Od małości gramik brałem, od małości gramik brałem, narkotyki ćpałem, ćpałem, wódka, seks, wódka, seks, całe życie moje ex. Wszystkie laski przedymałem, w moim życiu się kręciło, teraz jest inne życie, zacząłem sobie nowe życie. Odrzuciłem wódkę, seks, a narkotyki nie kręcą mnie, wyjebane to wszystko mam, postawiam na dziewczyny tak. Najpiękniejsze kobiety znam. Kiedyś myślałem, że to jest dobre, ale myślałem, że to jest błąd. Teraz wszystko naprawić chcę. Teraz wszystko zaczyna się. Brat, jedziesz!
Kiedy te panienki odrzuciłem, wyjebałem na nie chuj i je kładę na kanapę. Rucham sobie ją jak szmatę, ona patrzy na mnie z chuja. Wyjebane mam na ciebie, kiedy mi już jebana w dupę. Żyje mi się tak jak chcę, ale miałem wyjebane, kiedy ona mi patrzyła w oczy, powiedziała, że mnie kocha, kurwa. Ale to była pusta panna, która się jebała dziś za mikry, kurwa. Moje życie takie podłe, dziś nie umrę, kurwa. Młody Joker, młoda gwiazda 9-8.
O tak, piwo, wódka, kobiety, seks. I to tego super meks. Yeah.
Yeah.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, kurwa.